Spójrzcie na to, widzowie, mamy godzinę 23:57, obok mamy telefon i wzmacniacz do niego, który wzmacnia nam zasięg na maksymalny i czekamy na telefon od jakiejś postaci. Nie jestem tu sam, bo jest ze mną SmileSlow oraz Alek, bo sam to bym się trochę cykał, ale wpadłem na taki pomysł, żeby zrobić taki telefon i poczekać, aż jakaś postać do nas zadzwoni, bo słuchajcie, postacie często lubią wieczorami dzwonić, ale trzeba mieć pełny zasięg, także my postaraliśmy się, zadbaliśmy o to, żebyśmy mieli na pewno pełny zasięg i mamy tutaj taki wzmacniacz na kiju, na takim patyku wielkim, trochę kosztował, no ale cóż, zrobiliśmy to wszystko dla was, widzowie, żebyście mieli fajny odcinek, także możecie zostawić łapeczkę w górę, a za niedługo wybije godzina 24, także klikajcie wszyscy łapeczki w górę, my bardzo czekamy na to, jeszcze nie kliknęliście.
Dokładnie. No ja to zaprogramowałem.
Klikajcie, klikajcie, żeby była godzina 24, my tylko na nią czekamy, bo o tej godzinie ma ktoś zadzwonić, także patrzymy na zegarek i jest godzina 000.
No, klikajcie, klikajcie, łapki w górę. O nie! Ej, północ jest.
Dobra, czekamy na telefon.
Czy to ten moment, czy nie?
Czekamy.
Czy to...
Czy to jest? <gasps> Jest! Słyszysz to?
Ej, dzwoni, dzwoni, no słyszę.
Patrz. O, dalej dzwoni.
I co?
Ej, ale dziwny dzwonek ma ten telefon, nie sprawdzałem wcześniej.
Odbierasz to, czy kto ma odebrać?
Ale jak dzwoni, ty chłopie! Ej, odbieramy? Ja się już cykam trochę.
No...
Ja się cykam teraz.
Ale może niech SmileSlow zadzwoni?
Ej, ale ten dzwonek nawala jak jakaś, wiecie, stary telefon, jakaś taka Nokia, jak się kiedyś ten, nie?
No tak.
Dobra.
Stare telefony, takie cegły takie.
Ja już tego słuchać nie mogę, odbieramy to, odbieramy, zobaczymy, kto to będzie.
Dobra, to klikaj, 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 dawaj.
3, 2, 1 i odbieram, pyk!
Halo?
Halo? Kto tam?
Tu dame tu cosita, ha, ha,
Dzień dobry.
Dame tu cosita?
ha.
Ej, to ja wiem, kto to chyba jest.
Zaraz do was przyjdę i będziemy tańczyć całą noc.
To jest taki zielony ludek, wyginający się, tańczący. Dame tu cosita!
A co on gada?
Ej, cześć dame tu cosita! Ty jesteś dobrą postacią, co nie?
No tańczyć lubisz?
Jestem najlepszą postacią. Przyjdę do was i będziemy tańczyć całą noc, a później was zjem.
Ty, co?
Dame tu cosita, słuchaj, my ani nie chcemy być zjedzeni, ani nie chcemy z tobą tańczyć.
Ej, nie, nie, nie. No właśnie.
Chociaż ja coś tam potrafię tańczyć, ale ty coś umiesz tańczyć?
Nie macie wyboru.
No ja umiem, ale nie chcę z nim.
Słuchaj, dame tu cosita, ale ty wiesz, gdzie my mieszkamy? Na Smilandii?
No właśnie.
Oczywiście, że wiem.
Co?
Ale skąd ty masz adres?
Ale...
Teraz jesteście u Sebka w domu.
Co?
Co skąd ty to wiesz?
Ej, ale sprzedałeś nas! To wszystko twoja wina! Ty mu powiedziałeś!
Jak ja?
Ty mu to powiedziałeś, temu zielonemu ludkowi!
Gdzie niby? A kiedy niby to powiedziałem, co?
Dobra, cicho, cicho, cicho. Dame tu cosita, mylisz się, my jesteśmy teraz u SmileSlowa. Po co ja to gadałem?
No, raczej mnie okłamujesz.
A
A
Ej, jak to...
skąd ty to wiesz?
nie radzę mnie okłamywać.
A ty nas widzisz teraz?
Skąd ty to wiesz?
Ja wszystko widzę, wszystko wiem. Ale ja chcę tańczyć!
Co? Ej, dame tu cosita wszystko wie i chce cały czas tańczyć.
A gdzie ty jesteś, że nas widzisz? Gdzie ty stoisz?
Właśnie, gdzie ty jesteś? Halo? Skąd ty nas obserwujesz?
Pokaż się, tchórzu!
Tam stamtąd jest strasznie ciemno, bo mamy godzinę 24.
No.
Ale nigdzie tu go nie widzę.
Ej, ty, rozłączył się, ty ta.
Rozłączył się? O nie!
No, nie gada nic.
Dobra, dame tu cosita do nas zadzwonił i powiedział, że przyjdzie, chce tańczyć całą noc i się rozłączył i przyjdzie i powiedział, że nas zje. Ale przecież to ufoludek nie jest do jedzenia.
Sebek.
Ja wiem, który to.
No.
Wiecie, widzowie, czy poznajecie takiego ufoludka zielonego, dame tu cosita? W sumie jak nie wiecie, to go poznacie. Jak on chce do nas przyjść, no to go zobaczycie. Także oglądajcie do samego końca i nie zapomnijcie zostawić subika takiego czerwonego jak ten zegar. Tutaj jest taki zegar czerwony i właśnie wam się taka subskrypcja czerwona także wyświetla.
Dokładnie.
Ona pod odcinkiem jest czerwona, ci co nie kliknęli, także jeżeli chcecie i możecie, to możecie kliknąć, będzie fajnie, dobijamy 300 tysięcy na moim kanale, także klikajcie.
Tak. Klikajcie.
A my, Alek, może byśmy się gdzieś schowali, co?
No musimy się przygotować, bo aż gęsiej skórki dostałem na skórze, ty.
Dobra, ej, bo mamy noc. To może jakąś tajną bazę byśmy wybudowali, bo mój dom to...
No.
Szkoda, nie dość, że szkoda mojego domu, to bez problemu jest wybić szybę i wejść sobie do domu do mojego. A tych szyb jest pełno u mnie na chacie.
No właśnie, to, ale gdzie? To gdzie tą bazę robimy, co?
To czekajcie, chodźcie za mną. Hops, czekajcie. O, lecę! Dobra, jestem, jestem, jestem.
Dobra, lecę.
Dawaj, SmileSlow, tutaj!
O, tu ciemno jest.
Ej, halo, gdzie?
SmileSlow, skakuj tu na dół.
Oje, dame tu cosita, zaraz weźmie Smileslowa. SmileSlow, gdzie ty jesteś?
No, SmileSlow, bo się zgubisz. Słuchaj, chodź tutaj.
Gdzie on jest?
SmileSlow?
Czekaj, idziemy do niego.
Halo?
Idziemy do niego. O nie, nie mów, że ten zielony ludek już przyszedł.
Ej, dawaj szybko, szybko, tylko to jest ciemno, to już nic nie widać, ty.
Czekaj, czekaj, idę po niego. Ej!
Gdzie ty jesteś?
Nie ma go!
Ej, gdzie on polas?
SmileSlow!
SmileSlow, gdzie? O, dobra.
Ej, on nas prankuje! O ty mały gnido, ty mała, straszysz nas tutaj, a ma...
Ej, nie strasz nas. Ty, a!
A, sorry Alek, przypadek.
Dzięki.
Dobra, schodź za nami, a nie nas straszysz. Idziemy tu, schodzimy na dół, ale prawie padłem. Okej, i potrzebujemy dużo bloków i potrzebujemy też rozjaśnienia. Ej, SmileSlow, potrzebujemy taką noktowizję w butelce. Ej, co jest grane? Dzień się zrobił?
Nie, noc jest dalej, bo są gwiazdy i księżyc, ale jakoś tak jaśniej.
Jakie gwiazdy, jaki księżyc, chłopie? Przecież tu jest niebo!
No nie wiem, no to...
Niebieskie, bez chmur.
Nie, a no, trochę jest niebieskie takie, ale... Nie wiem.
Dobra, wiecie co?
Ja już to damy tylko Sita zrobił, ty.
Nieważne. Nieważne, bo ten dame tu cosita może steruje pogodą. I ty widzisz co innego, ja widzę co innego i SmileSlow widzi co innego.
On rozjaśnia ekran nam. SmileSlow, co ty widzisz? Ty słońce pewnie widzisz, nie?
Słońce widzisz?
Ty, chłop słońce widzi.
To tak jak ja!
Nie.
Nie, ja słońca nie widzę. Ja widzę tylko chmury, niebieskie niebo.
Ty nic nie widzisz.
Niebieskie niebo, no.
A ja widzę księżyc i gwiazdy.
Dobra, ej, wiecie co?
Okej.
Budujemy, budujemy, dawajcie bloki, dawajcie bloki. Tutaj wybudujemy tajną bazę, szybko, przed moim domem.
Ale skąd bloki? A masz bloki?
Nie wiem, SmileSlow ma, on zawsze nosi bloki.
SmileSlow, masz bloki? Ty zawsze masz przecież.
Dawaj bloki, dawaj bloki, jakiś bruk czy coś, obojętnie, nie wiem, musimy tu coś wybudować.
O, daję coś, ta.
Mamy, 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 dawaj, dawaj, dawaj mi te bloki, dawaj, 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 złodzieju, ty jeden, oddawaj mi bloki, oddawaj, oddawaj, złodzieju.
On przecież rzucił ci, no rzucił ci, no. No za tobą są, no.
O, dobra, mam.
Już mówię, że są.
No to budujemy. Budujemy szybciutko, tutaj lecimy. Tutaj, tutaj, gdzieś potąd.
Dobra, i co teraz w tą stronę? Dobra, dobra, tak.
Wybudujmy szybko tajną bazę i wiecie co? Przydałyby się jakieś bronie na niego. Chociaż nie wiem, czy ten zielony ludek jest, wiecie, taki zły, nie?
Bronie.
Może
Ale on chce tylko potańczyć w sumie, ty, no.
No właśnie, a co jeżeli nie?
To, a co?
Co jeżeli będzie chciał przyjść i no wiesz, Alek, zrobić nam coś.
No a co on może nam zrobić, taki zielony ludek?
No nie wiem, nie wiem.
Ej, on w sumie kosmitą jest, a co będzie chciał eksperymenty robić na nas jakieś czy coś tam na Marsie?
Zatańczyć z nami. Chociaż ja się nie boję tańca. Ej, potrzebuję bloków więcej. Nie mam bloków, skończyły mi się. Masz jeszcze jakieś bloki? Trochę przesadziliśmy z tą tajną bazą.
To Smile tutaj buduje, da radę, nie?
Dobra, no to dawaj Alek, pomóż SmileSlowowi. On tutaj buduje elegancko.
Ej, ja już bloków nie mam w sumie, wiesz?
To mu pomóż.
Ej, a masz broń?
No to weź od niego, on jakieś tu ma. On całą skrzynkę chyba nosi.
A bronię mamy?
Co?
A bronię mamy?
Nie mamy broni. Ale dobra, ej, słuchaj, tak.
No to dawaj szybko pójdziemy po bronię do SmileSlowa.
SmileSlow, słuchaj, buduj tutaj. Tylko jakby się coś stało, to od razu dzwoń. Tam na górze masz telefon i dzwoń do siebie. My będziemy u ciebie w domu, idziemy po bronię. Ty w piwnicy masz bronię, nie? Dobra, okej, to chodź, chodź, idziemy.
No dawaj szybko, bo ja się stresuję.
A SmileSlow niech buduje. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, biegniemy, biegniemy.
Ja już się boję, wiesz?
Alek, chodź za mną, chroń mi tyły, chroń mi tyły.
Dawaj szybko. No <laughs> dobra, patrzę za nami się nic nie ma.
Patrz, czy za mną nic nie idzie. Tak, a ja patrzę tutaj, patrzę przed siebie i na razie nic nie widzę. Okej, dom otwarty.
A myślisz, że SmileSlow jeszcze ma?
On w piwnicy ma te bronie, nie? No.
Ale wiesz, już często zabieraliśmy mu, nie?
Chodźmy i zobaczmy.
No.
Ej, co to jest za więzienie?
O nie, nie ma, ty, słuchaj, nie ma broni, dwie bronie są tylko, trzy.
Dwie bronie? O nie. A w skrzynkach?
Już my nie pokonamy tego.
Ej, dobra, na spokojnie, w skrzynkach mamy pełno. Patrz na to, no.
Tak? O, ej, dobra, są i są pułapki.
I są zabezpieczenia, zabezpieczenia są, tak, weźmy, weźmy, zrobimy pełno pułapek.
Ej, dobra, to bierzmy wszystko.
Bierzemy bronię, tu jeszcze...
Bierzmy broń. Ej, to są kolejne. Ty, patrz.
Ja, ile mamy broni, chłopie!
Cała skrzynka, ty. To bierz wszystko, co się da.
Dobra, dobra, teraz wygramy, teraz wygramy. Jak damy cosita... Nie, czekaj, bo ja coś pomyliłem. Dame tu cosita, a, jakoś tak to leciało, nie?
Damy tu cosita. No, tak.
Dobra, no to słuchaj, jak on do nas przyjdzie, to my będziemy zabezpieczeni już, cali. Nie, nie, nie tnij tą piłą, chłopie, jak ona głośna. Ej, co ty teraz masz?
To nie piła, to biogan.
Dobra, to zostaw, zostaw, nieważne. Chodź, idziemy na górę, idziemy do SmileSlowa, żeby czasem ten zielony ludek nie przyszedł do niego i mu czegoś nie zrobił. Musimy się trzymać razem. A, uważaj, spajka położył.
Dobra, ała, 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 ała.
<laughs> Sorry, nie chciałem.
Co ty kolce mi dajesz pod nogi, co zwariowałeś?
Nie chciałem. Ej, patrz, pa, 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 SmileSlow już zrobił. Ale elegancko, fajnie.
O, szybki on jest, ty, ale budowniczy, nie?
No. On lubi budować. Dobra, ty, zabezpieczamy, zabezpieczamy, zabezpieczamy.
No, widać.
Tutaj dajemy kolce dookoła, dookoła tej tajnej bazy.
To ja lawę powylewam, czekaj, to będzie lawa, cyk, jedna lawa, okej.
Szybko, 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 szybko. Ty lawę?
No mam lawę tutaj, tutaj lawa, druga, to będzie trzecia.
Dobra, dobra, to dawaj, dawaj, dawaj. Ej! Słyszę, telefon! Słyszysz też, Alek? Patrz, to gra!
Co?
Chodź, chodź, idziemy odebrać, idziemy zobaczyć, kto to dzwoni, kto tym razem.
Ej, faktycznie dzwoni ktoś, ej, dobra, dobra, to dawaj szybko.
Co za postacie tu dzwonią? Ej, tu nie ma telefonu. U góry, u góry, u góry, u góry, u góry, dawaj, dawaj, ale głośno.
To jeszcze wyżej, dobra.
Ale głośno daje ten telefon. Dobra, odbieramy, odbieramy, odbieramy.
Ej, dawaj, klikaj, klikaj, odbieraj.
3, 2, 1, pyk!
A, halo?
Halo?
Zaraz u was będę, jestem już coraz bliżej.
Co tym razem? Co? Dame tu cosita? Nie, nie, nie musisz tu iść.
Przygotujcie się na taniec waszego życia.
Ej, a zaśpiewasz nam tą twoją piosenkę?
No właśnie.
Byśmy chcieli posłuchać.
Zaśpiewaj nam.
A zaśpiewacie ze mną i zatańczycie, jak przyjdę?
Nie.
Nie.
To nie!
Dobrze, zatańczymy i zaśpiewamy.
No okej, zaśpiewamy, zatańczymy, ale najpierw ty.
Mamy dla ciebie prezent ogólnie, ale...
No, więc zaśpiewaj dla nas.
No, zaśpiewaj.
No dobra. Dame tu cosita, a, dame tu cosita, a, ej, dame tu cosita,
Dame tu cosita. Ej, fajnie, fajnie, to mi się widzi.
Damy tu cosita, aj, aj.
a. To teraz zaraz do was przyjdę, bądźcie gotowi.
Nie boimy się ciebie! Sebek, rozłączamy.
Nara! Wow, Alek! Walnąłeś telefon! Mój nowy telefon! Tyle pieniędzy za niego zapłaciłem!
Ała!
Jesteś normalny?
No chciałem się rozłączyć tak fajnie.
Coś ty zrobił. Patrz, co SmileSlow tu robi. Jakie bronie on tu przyszykował.
O, SmileSlow, ale porządne te karabiny.
Chłopie, panato. Ej, dobra, wchodzimy do środka.
Ty.
Tu skrzynka i bronię trzeba włożyć.
Karabin większy ode mnie, nie?
Wkładajcie tu bronię, wkładajcie dużo broni. Mamy tu piasek i zabezpieczenia jakieś trzeba porobić.
Dobra, wkładam, wkładam, cyk, proszę bardzo. O, piasku jeszcze nie użyłeś, no dobra. To kolce dałeś.
Dobra, ja sobie tą broń wezmę, tą i tą. No i co, Alek?
Jadę drut.
Ja już jestem w sumie gotowy.
No, co?
Tylko z zewnątrz nie jest gotowe. Oj, zamuliło mi się, co jest? Minecraft!
No, mi tak samo.
Minecraft, halo! Halo, halo, co się dzieje?
Ej, co się dzieje z Minecraftem?
Co się dzieje? Nie wiem, co się dzieje.
Patrz, ja normalnie na kamerce jestem, a tu nie.
Ale jest lag, jest ogromny lag, czyli to oznacza tylko jedno. Dame tu cosita! Idzie do nas, jest blisko.
O, jest! Idzie po nas, mnie odlagowało, a ciebie?
Widzisz go? Nie, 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 nie odlagowało. O, odlagowało, dobra, już jest, no.
Ej, ale SmileSlow chodzi tutaj, jakiś zielony daje. Ej, logi mam jakieś, ty!
Ja też, ale straszne.
On idzie, ten dame tu cosita chyba.
Ale gdzie on jest?
Bo cały świat mi normalnie, patrz, wiruje dziwnie.
No mi też, ale mam lagi! O chłopie, co tu się dzieje? Ale dobra.
A to na pewno są lagi? Bo tak mi się nie ziemi bardziej.
Zaraz go zobaczymy. Idzie tam, widzę go! To jest on! To jest Dame tu Cosita, patrzcie!
Ej, idzie, faktycznie! Ty, patrz, tańczy.
Dame tu cosita, a, dame tu cosita, a, aj, dame tu
Patrzcie, śpiewa, śpiewa! Ej, Alek, może on nie jest taki zły, co?
Ej, to że po prostu zatańczmy z nim i nie będziemy chcieli walczyć.
cosita, a, a.
Dobra, Alek, to idź zatańcz, ja cię będę chronił.
Śpiewajcie!
Ej, dobra, stój, dame tu cosita, ja z tobą zatańczę, dobra?
Stój, stój, stój! Słuchaj, on z tobą zatańczy.
Ja co zatańczę, czekaj, stanę obok
No tańcz.
Ale muli, o, co tu się dzieje?
ciebie, czekaj. Dobra, i co, jak to się tańczy, czekaj, coś takiego? O, dame tu cosita,
No, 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 coś takiego.
A,
O, zobacz, on też się wygina, on
dame tu
dame tu
też się wygina.
cosita, dame tu cosita.
cosita, a, aj, dame tu cosita, a,
Ej, dobrze, dobrze jest?
Ej, ale fajnie, elegancko.
dame tu cosita, a.
Ej, fajnie tańczysz z dame tu cositą.
Jakoś się wygina. Dobra, Alek, uważaj, strzelam, strzelam, musimy go rozwalić.
Co ty robisz, co ty robisz?
Ej, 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 ej,
Załatwimy go, załatwimy go.
Ja, dlaczego,
Strzelam, nie wiem gdzie.
ej, ej!
Alek, uważaj.
ej, co, ała, ale nie we mnie, no bo mnie załatwisz.
A masz, dame tu cosita, rozwalę cię.
No poczekaj, bo strzelasz we mnie.
Nie!
Rozwalę cię, dame tu cosita, nie
Mam 2,5
Zostaw mnie!
przeżyjesz tego.
serca.
Zostaw!
Ej, dawaj go.
Alek, co ty robisz? Dawaj tu.
No, bo się schowałem, bo strzelałeś we mnie.
Sorry, nie chciałem.
Ała, mam 2,5 serca.
Dobra, dawaj, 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 raz, dwa. Do domku, do chałupy.
Nie podejdę do ciebie, bo mnie załatwisz. Da, w plecy go, w plecy go.
Ej, chałupa się zacięła, dobra, zamknąłem.
Ej, ej, ej!
Padła? Jest, Dame tu Cosita padła. Ej, a to jest on czy ona? Dame tu Cosita?
On, to facet.
Dame tu Cosita! O, o, o! Padła, padła, padła!
I załatwiłem go.
Padły, padły, padły! Nie wiem, co dalej śpiewać, jak to zrymować, ale wygraliśmy! Ta la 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 la!
Dame tu cosita, on się z nami już nie wita, a.
<laughs> Ej, elegancko zaśpiewałem! Widzowie, fajnie, podobało wam się? Ej, ale co on tak dziwnie szybko padł?
Nie wiem, ale wiesz, to była dame tu cosita, szybka bitka,
Ty! Ej, ja chyba wiem, czemu on padł.
i jeden cios i znika, o.
Ja chyba wiem, czemu on padł. Czy ty, SmileSlow, używałeś tych wielkich broni na tą postać?
Czemu?
Ej, patrz, on ją rozwalił, chłopie, my myśleliśmy, że my małymi strzałami ją bijemy, a on z góry tymi wielkimi broniami w nią nawalał, chłopie.
A. A ja myślałem, że to ja tym karabinem w plecy go strzeliłem, a to się okazało, że to SmileSlow.
Ty co najwyżej to podrapałeś. Podrapałeś tym karabinem.
Dobra, chcesz do tej lawy za sobą wpaść, czy co?
No, zaraz ty wpadniesz, no, cwaniaku.
Tak cwaniakujesz.
Dobra, nie rób.
No o! No właśnie. To nie kozacz.
Padłem i się palę, ale nie ma wody, żeby się ugasić, ale mi życia nie zabiera, więc jest wszystko...
A ja mam wodę, czekaj, czekaj, ja cię ratuję, czekaj, masz.
Dawaj. O, elegancko.
O.
Dobra, słuchajcie widzowie, muszę wam coś powiedzieć. Ano mianowicie chodzi o to, że był u nas Dame tu Cosita. O, o, o. I z nami zatańczył i zaśpiewał, ale był zły.
I przez to zostajemy tańcerzami.
Był zły, zaczął nas bić. No, było niefajnie.
Sebek.
Co?
Ale on nie był zły, to my go zaczęliśmy bić, wiesz?
Tak, ale on jak przyszedł potańczyć, to ty nie wiem, czy widziałeś, ale ja widziałem, miał w ręku broń. To była zasadzka na ciebie.
Naprawdę?
Ja ciebie uratowałem, więc powinieneś mi być wdzięczny do końca swojego życia, rozumiesz?
Ej, to dzięki, stary, piąteczka.
No, piąteczka, nie bij mnie tutaj, nie bij mnie tutaj.
Dobra, to będę ci teraz wdzięczny.
No tak naprawdę to uratował nas SmileSlow tymi wielkimi broniami.
SmileSlow bohater!
Jak w nich wycelował, no to chłopie rozwalił bez problemu. Znaczy ja wszedłem do środka, ja nic nie widziałem, nie? Patrzę się tutaj i nagle tylko dymek zauważyłem, nie? I takie mocne huki strzały były słychać w tle.
Ej, bo ja chcę spać już.
Spać? Czemu ty chcesz spać?
No jest noc, słuchaj.
Czekaj, idziemy do góry zobaczyć te bronie. A wy widzowie, słuchajcie, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków z telefonów, to dajcie znaka w komentarzu. Coś ogarniemy, do jakiejś postaci zadzwonimy, ale nie one do nas, tylko my do nich. Będzie ciekawie, także dajcie znaka oczywiście w komentarzu, czy chcecie coś takiego.
Dobra, idę spać.
A ja się z wami żegnam, widzimy się jutro, pamiętajcie, że odcinki są codziennie.
Halo?
I jeszcze muszę wam powiedzieć o moim Instagramie, jak i o moim drugim kanale na YouTubie. Wszystkie linki macie w opisie, także wbijajcie. A ja się z wami żegnam. Ty, a te bronie to zostają u mnie na chacie. To będą w razie W, jak ktoś inny przyjdzie. Albo w Alka będziemy celować. Alek! Alek! Czekajcie, ja mam swoją broń, bo to nie umiem.
Ja spać poszedłem.
Gdzie idzie? Gdzie jesteś?
Do domu poszedłem spać.
Chodź tu! Masz! Abym go rozwalił, jakby był. Dobra, SmileSlowa nie rozwalę, bo on nas uratował. Także na razie, widzowie. Strzałeczka do jutra, cześć!